Mamy dzisiaj kolejną barwną konfrontację między Jezusem a Jego uczniami. Dzisiaj w kwestii służby, co znaczy być ostatnim, być do dyspozycji innych. Sobór Watykański II, kiedy podejmował refleksję nad osobą Jezusa Chrystusa i budował swoją chrystologię, pozostawił nam jasną wizję Chrystusa jako sługi. Oczywiście odczytaną z kart Ewangelii, także w oparciu o takie fragmenty jak ten dzisiejszy, kiedy Jezus mówi: jeśli chcesz być pierwszy, bądź tak naprawdę ostatni, bądź sługą wszystkich. To jest ten służebny wymiar kapłaństwa Jezusa Chrystusa i całego Jego posługiwania. Oczywiście my nie zapominamy o tym, że Jezus Chrystus jest Królem, że jest Panem całego Wszechświata. Mamy przecież wspaniałą uroczystość na zakończenie roku liturgicznego, ale chcemy też pamiętać, że ta władza królewska Jezusa Chrystusa to jest władza królewskiej służby. Każdy dobry król, jeśli chciał piastować właściwie swój urząd i tę godność królewską, musiał liczyć się z tym, że w pewnych okolicznościach swojego rządzenia musiał stać się sługą narodu. Na przykład wtedy, kiedy trzeba było bronić przed wrogami. Pospolity lud nie miał umiejętności do walki, nie miał możliwości do walki. Król miał. Więc król w tym momencie stawał się sługą całego narodu. Jezus Chrystus ma wszelkie narzędzia do walki ze złem, ze złym duchem. Staje do tej walki o nas, za nas, jako król, jako Pan całego wszechświata, ale jednocześnie konfrontacja Jezusa Chrystusa ze złym duchem to zawsze jest uniżenie Jezusa Chrystusa. Stanąć twarzą w twarz z tym, który wyparł się Jezusa Chrystusa, który zanegował Boga, a Bóg toleruje Jego bliskość. Ale właśnie w tych okolicznościach Bóg zwycięża. I tutaj niech będzie to dla nas podpowiedzią, że my też mamy w naszym życiu pewną taką przestrzeń, nad którą możemy panować i w której jesteśmy królami. To jest przestrzeń docierającego do nas zła. Jeżeli my mówimy, że tak jak wspominał Jan Paweł II w Christifideles Laici, bierzemy od Chrystusa potrójną władzę królewską, kapłańską, prorocką, to ta władza królewska Polega na tym, że jesteśmy panami swojego życia w przestrzeni zła. Panujemy nad tym złem. To my decydujemy, gdzie stoczy się walka z tym złem i że jako królowie, panowie swojego życia będziemy z nim walczyć. Jeśli chcemy być naśladowcami Chrystusa natomiast we wszystkim i także w tym wymiarze służebnym, to tutaj to już pomyślmy o dobru. Dobro będzie w naszym życiu urzeczywistniane wtedy, kiedy podejmiemy przede wszystkim postawę służby. Więc kiedy trzeba wypowiedzieć wojnę złu, bądźmy królami. Kiedy chcemy zaprosić dobro, bądźmy sługami. To jest najbardziej skuteczna forma wprowadzenia dobra w nasze życie.